Siemano ludzie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem z moim kolegą z sąsiedztwa i jedziemy się przejechać w takie nasze trzy znane miejscówki i pokażemy wam, jak one wyglądają, więc zapraszam was do oglądania i zostawienia subskrypcji, ponieważ czeka nas bardzo, bardzo ciekawy i myślę, że po części też długi film, więc siadajcie i oglądajcie. Dobra, jedziemy teraz. Kierunek pierwszy, Tama. Czeka nas jakieś kilka minut drogi. Jeżeli ktoś by się pytał, na czym oczywiście nagrywam, że jest taki obraz, a nie inny, w sensie jeśli chodzi o kamerę, czy nagrywam na jakimś GoPro na szelkach, to tak, mam szelki, które są dostosowane i do GoPro, i do telefonu. O, widzicie, jak zarzuca, bo popadało u nas dzisiaj trochę, a skuterem to po takim terenie ciężko się jedzie troszeczkę. Wracając do rozmowy, no to zapytacie, czym nagrywam, no to już wam mówię, mam dostosowane takie szelki, gdzie mogę sobie pozmieniać, nawet stawić sobie mogę GoPro lub nawet telefon. Na razie nagrywam na telefonie. Jestem w trakcie zbierania funduszy właśnie na GoPro. Tak więc jeśli chodzi o GoPro, to myślę, że jeżeli będziemy już mieli crossa, to wtedy będzie się pojawiać filmy z GoPro. Na razie nagrywam telefonem. Myślę, że jakość obrazu nie jest jakaś zła. Gorzej pewnie z dźwiękiem i z tymi szumami, za które przepraszam. Ale no, cóż poradzić. Jedziemy sobie dalej. Piękne widoki. Już gdzieniegdzie jest pokoszone zboże. Droga zrobiona z kamieni, co oczywiście trochę utrudnia jazdę nagrywając to, bo tu się trochę wszystko trzęsie. Tym bardziej, że mam jednego pasażera na sobie. No i co? Tak jak mówiłem, albo nie mówiłem, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. I oczywiście łapkę w górę, no i jakiś komentarz, co byście na przykład chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku. Ja mówiłem, że ten motovlog będzie Tak sobie powiedziałem, że ten motovlog, który następny nagram, to albo będzie o tym, jak doznałem już lekkiego wypadku na tym skuterze. Zapytacie się czemu, oto no odpowiem wam na ten temat na następnym filmie. A dzisiaj po prostu chcemy was zabrać w trzy takie miejsca, które za dzieciaka były po prostu naszą tak naprawdę jedną wielką atrakcją. Jedno miejsce, które jest do tej pory naszą atrakcją, to jest właśnie tama u nas, tama wodna, która wytwarza energię. Przynajmniej tak było, Kuba, nie?
No.
Mówię, że ta tama, bo tutaj widzą tłumacze, że ta tama, do której teraz zmierzamy, to polega na tym, że tam są takie świdry, które tą wodę produkują jakby. Przez to się robi energia, czyli w sensie światło jakieś, co nie?
Oczywiście.
No właśnie, tutaj Kuba podpowiada mi, że oczywiście on ma trochę więcej lat ode mnie, trochę więcej żyje tutaj w tym miejscu, jeśli chodzi o zwiedzanie, więc myślę, że bardziej wie, dlatego jego się pytałem. I mówi, że jeżeli chodzi o tamę, to mogliście usłyszeć albo nie. Jeżeli chodzi o tamę, to po prostu, no, tak jak mówiłem, tama polega na tym, że woda, która przepływa z tamy do rzeki dalej, są takie jakby łopaty czy tam świdry, które to o tą wodę tak jakby uderzają i tworzy się energia, czyli jakieś światło, prąd itp. itd. Nie znam się na tym za bardzo, ale na następnym filmie myślę, że się trochę dowiem i odpowiem na to po prostu, na to pytanie. A teraz trochę zjazdy, co? Damy mu w gaz. Tu wielki jeden dół, trzeba jechać powoli i bokiem. Na tej tamie sobie staniemy, pokażemy wam, jak to wygląda. Tu zobaczcie, jak pięknie zboża wyglądają.
No piękna pogoda, mimo że dzisiaj padało praktycznie prawie cały dzień, bo rano, potem wyszło ładne słońce i około 17, od 16 do 18 padało. Mamy jakąś 19. Tu marna kukurydza. No powiem wam, że jest troszeczkę ślisko. Myślałem, że nie będzie problemu z przejechaniem, a jednak czasem na tych błotach to tutaj nieźle zarzuca, nie? Chociaż i tak nie jest źle jak na pogodę, że dzisiaj padało, ale trochę powysychało. Żyto marne w niektórych miejscach. My wczoraj u wujka pokosiliśmy całe pole owsa. Ładnie posypało cały rozrzutnik. Żyto też pokosiliśmy. Żyta trochę mniej było, ale za to słomy dużo, bo żyto było wysokie. Ale to podjedziemy potem na następne miejsce, to wam pokażemy, o co chodzi. Bo myślę, że nie każdy wie, o co chodzi. No, skuter się prezentuje w ten sposób, nie jest źle. Tu trochę plastiki odpadają, jak widać, ale to się weźmie i naprawi. I co, lecimy na tamę. Tak to wygląda. Tu w ogóle wody nie ma, nie wiem, co tu się stało, ale tu jeszcze ostatnio była woda. A jak widzicie, nie ma tej wody. Nie wiem, co się stało. Kiedyś za dzieciaka tu był taki pan w tej budce i chodziłem sobie między tym i było fajnie. Tutaj też była woda, co nie, Kuba? Była woda, nie?
Tak.
I nie ma tej wody jakoś, nie wiem, co się stało. Została woda spuszczona i to całkiem nieźle została spuszczona ta woda i nie ma jak pływać. Ta woda została spuszczona, ona tamtędy chyba jakoś leciała, nie wiem. No i rzeka Radomka sobie płynie. No nie, jest taki sam stan jak ostatnio, ale widzicie, możecie zauważyć, że jednak było trochę więcej wody. Tu mamy kolejne miejsce, ale to potem wam pokażemy, jak to wygląda. Na razie idziemy sobie przez tamę.
Tędy też jeździmy skuterem często tam na naszą miejscówkę, bo tam jest staw, na którym łowimy, taki prywatny staw, gdzie można sobie wykupić miejsce i sobie połowić. O, tu mamy coś takiego. Stan wody. Nie jest jakoś dużo. Tu chyba była kiedyś tabliczka ze zakaz kąpieli. O, jest tabliczka zakaz kąpieli. No i tak to wygląda. No i stan jest rzeczywiście mniejszy, bo jeszcze tutaj ostatnio woda wypływała z tych trzech miejsc. Z tego nie wypływała, ale z tamtych dwóch woda wypływała. No i tam są te świdry, zaraz wam przybliżę, o których mówiłem, że one się kręcą, przez to wytwarzają jakiś prąd, nie? No i taka woda sobie płynie dalej, dalej, dalej. No i oczywiście tyle. Zapytacie, czy w tym miejscu będą jakieś ryby? Raczej nie, ryby bardziej będą po tamtym miejscu. Tu nie będzie raczej ryb, nie?
Nie.
Nie, tu nie będzie ryb. Ryby bardziej są po tamtym miejscu, tak jak mówiłem. No i co? Robimy tu chwilkę przystanku i lecimy na kolejną miejscówkę. No i kochani, wyszedł taki wypadek przy pracy, że złapała nas to taka burza i musieliśmy przeczekać, bo grad padał. No widzicie tam, co się dzieje tam na przodzie. Przeczekaliśmy pod liśćmi, bo nasz w ogóle tutaj nie padał aż tak bardzo, jak jechaliśmy. No i co? Przełożymy następne nagrania na następny vlog. Po prostu na razie na dzisiaj kończymy. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, siemanko. No i kochani, wyszedł taki wypadek przy pracy, że złapała nas to taka burza i musieliśmy przeczekać, bo grad padał. No widzicie tam, co się dzieje tam na przodzie. Przeczekaliśmy pod liśćmi, bo nasz w ogóle tutaj nie padał aż tak bardzo, jak jechaliśmy. No i co? Przełożymy następne nagrania na następny vlog. Po prostu na razie na dzisiaj kończymy. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, siemanko.